Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Wiktor, dzisiaj gramy w Stumble Guys. Odcineczek wstępny, nie było jeszcze odcinka ze Stumble Guys, był z Minecrafta jeden. Ale ten już będę montował i tak dalej, będę siedział nad montażem i tak dalej. Wyłączyłem sobie niki, wcześniej miałem włączone, dlatego, bo trochę mi przeszkadzają. Jak coś, zaraz wam pokażę, jak wygląda na ten moment moje konto. Ale w Stumble Guys umiem grać, bo już wcześniej grałem. O kurde, ale baga mieliśmy, ale i tak się z niego wy... Dobra, i bariera, ok? Trzy, cztery, bariera. Kurde. Dobra, przeszliśmy. dwa jeden dwa dwa zero pięć przeszedł. Tego robota brązowego. Jaka mapka? Obgadujcie. Infinity Block Dash. Dobra, to będzie piękne. To będzie najgorszy Block Dash w moim życiu, dlatego was będą tak zrzucać. Dobra, let's go. Mam zamiar sobie kupić gemy, więc koniecznie oglądajcie i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić właśnie odcineczka, w którym to ja kupię gemy. O kurde, wziął nas. Ojej. Dobra, lecimy jeszcze raz. Tralala, jaka mapka jako pierwsza. To jest taki odcinek wstępny. Zachęcam was za zasubskrybowanie kanału. Będą odcinki jeszcze z innymi widzami, nie tylko.
Ta tekstura trochę mi przeszkadza, zaraz chyba sobie zmienię, bo mi strasznie przeszkadza ta tekstura. O kurka pieczona, no. No nie, no. Kurde. Dobra. Kurde. Nie, nie, ja tak się bawić nie będę. O nie, no. Dobra. Był update. Będzie na pewno nowy karnet za niedługo. Ja sobie kupię oczywiście. Ja sobie kupię następny karnet. Dobra. Tu mamy turnieje, jak widzicie. Aha, kliknąłem coś. Aha, że kupię, dobra. Tu mamy turnieje, można dołączyć. Jak macie Sing, to można dołączyć, ale musicie czekać na przykład do jutra. No, tutaj do jutra. Jutro może za, na, zagramy w turnieju. Ale chciałbym trafić coś specjalnego. Dobra, w takim razie odcinek wstępny. Tak będziemy go kończyć. Subskrybujcie kanał, łapkujcie, no i do zobaczenia. Pa!